Cześć, witam Was na kanale IstrianEscape. W dzisiejszym odcinku będę bawił się taką listwą, jak ją tutaj zrobić przy naszej kamiennej ścianie. Będzie miała takiego pilota, aby sobie to zaświecić. Muszę to ładnie wykończyć. W międzyczasie widzicie, pilot wziąłem z takiego piecyka, który też tu będzie działał i nam dawał nie tylko ciepło, ale i pewne urokliwe światełko. Ale zanim to idę na górę i pokażę Wam, jak działa nasze naprawianie usterek oraz housekeeping, więc chodźcie ze mną na górę. Jak już pewnie wiecie, aktualnie jest w Chorwacji dużo deszczu i powodzi. Na Istrii, wiadomo, klimat jest bardziej umiarkowany. Mamy tutaj mniejsze upały w lecie i również mniejszy deszcz, jak jest pora deszczowa. Idę właśnie do apartamentu coś naprawić. A jak pamiętacie z naszego shortsa, to tutaj jest whirlpool, aktualnie zamknięty, ale co też ważne, ja sobie tutaj mogę zagrzać wodę do 40 stopni i nawet w taką pogodę, przy takim deszczyku, się pokąpać, co zamierzam zrobić po robocie. Ale wpierw idziemy tu. Ale mi się flicker zrobił, chyba że się to zaraz dostosuje. Może jeszcze inne światło dodam. Fup. Gorzej. Nic, te żarówki, które tu mam, flickerują. Pozbądźmy się nich. Okej, chyba lepiej. Możecie dać znać w komentarzu, skąd się bierze taki flicker. Ja nagrywam to na 30 klatkach na sekundę. Może ta kamera ma taki problem. Tutaj tak, co widzimy? Pełno rzeczy. Tam jest stara kabina prysznicowa. Tu leży nowa kabina prysznicowa. A tam daleko jest aktualna kabina prysznicowa, którą właśnie zobaczymy. No znaczy, no aktualna nie jest zbyt dobra. Muszę coś z tym zrobić. W międzyczasie o tutaj pranie wyprałem, będą nowe pościele. Tutaj już jest pozbierane, tam też czekają nowe pościele, więc tak wygląda tutaj zarządzanie apartamentem, podczas gdy was nie ma. Robimy wszystko, aby dla was to przygotować i abyście mogli świetnie tutaj wczasować. Co też jeszcze każdy tutaj gość otrzymuje, jest zawsze chłodny napój po trasie, z pewnością się przyda dla zmęczonych podróżą. A ja zabieram się do pracy z tą kabiną. Wpierw muszę do końca poodkręcać całą resztę starej kabiny. Zastanawiam się nad brodzikiem, bo mam też go tutaj w zestawie, aczkolwiek to nie jest takie proste. Jeżeli będzie wszystko pasować, jeżeli ja doczyszczę ten brodzik, to prawdopodobnie zrobię nową kabinę na tym brodziku, ale to wyjdzie w praniu, więc sami zobaczycie, na co się zdecydowałem. Jeżeli szybko napiszecie komentarz teraz, to ja go jeszcze wezmę pod uwagę na tym tu w moim remoncie.
Dobra, ale chyba zanim ja to zrobię, to otworzę pralkę i sobie rozwieszę to pranie. I to też jest tutaj o taki hint, wskazówka, że nasi goście tutaj też mogą korzystać z pralki, jak są na wczasach, i sobie uprać rzeczy. Gdzieś nawet miałem taki kosz. Zaraz go przyniosę, rozwieszę i co? I biorę się za to. I odchodzi silikon. Ja na razie robię jedną ręką, żeby wam to pokazać, ale później dwoma sobie przytrzymam. Chyba że tak z bliziutka zobaczycie. Oczywiście bez skaleczenia palca się nie obyło. Ci, którzy mnie znają, to wiedzą, że zawsze się skaleczę. Teraz bierzemy te duże silikony i jedziemy z tym. Uff, tak to wygląda. Dobra, chyba będę sobie to odcinał. Jak już widzicie, tutaj te listwy uprzednio zdemontowałem. Nie jest to zbyt fascynujące zajęcie, więc ja sobie to dokończę już na spokojnie. A wam pokażę ciekawsze rzeczy, co? Ech, co ja tu wam pokażę? No syf, ale nie syf chciałem wam tu pokazywać. Brak kabiny, ale to też nie jest główny punkt. Jeżeli tutaj wprawne oko się przyjrzy, to tu nie jest kąt prosty. To może tak stanę bardziej równolegle do tej ściany, to widać, że tamta ściana jest w kącie rozwartym. I zastała mnie tu tak zwana maniana. Co ja tu przyjrzę się? Tu są kafle całe. Na dole widzieliśmy, że też są kafle dalej, ale nie całe. One są tu ucięte. I tu aż dotąd. I dlaczego tak jest? Prawdopodobnie miało tutaj miejsce, to jest taki fachowy Begriff, czyli pojęcie fachowe, dopasowywanie dupy do majtek. Czyli dopasowywanie ściany do tego oto elementu, czyli kabiny. No i co się stało? Tam zostało wcięte w ścianie po to, żeby efektywnie tu na tych końcach nie było zbyt dużych odstępów w przypadku właśnie rozwartości. Czy ktoś powie patologia? No może patologia, ale z drugiej strony być z takim problemem sam na sam, nie wiem, czy dużo lepiej bym to wymyślił, może bym to lepiej wykonał, ale no pomysł jest ogólnie niezły. Tylko teraz to wszystko skłania mnie do refleksji, co tu z tym brodzikiem, no skoro on już jest tutaj dopasowany ta ściana jest dopasowana do tego brodzika, To czy jest sens go zmieniać? I tutaj proszę również was o to, abyście wyrazili swoją opinię w komentarzu. Witamy na dole. Co ja tutaj zrobiłem wcześniej? No to takie przykleiłem kafle, bo tu było zaczęte w ogóle ta podłoga z tej strony, jeżeli ktokolwiek pamięta. No i tak myślałem, że tak zrobię po prostej, pięknie, ładnie, ale później tam mi się trochę większy odstęp zrobił. No i to tak sobie było przystawione wieloma rzeczami i z taką wielkim odstępem do ściany. O, a tu kuku się stało wcześniej przy prysznicu tym nożykiem, to co mówiłem, że ja się zawsze skaleczę. No i jako, że o, taki budowlana taśma, wacik kosmetyczny, na szczęście oktenisy miałem, którzy sąsiedzi już nam dali na <laughs> zawsze, żebyśmy sobie opatrywali. Okej, ale nie o tym. Czyli tak, wyciąłem sobie takie odstępy tych rzeczy z kafli, które były, specjalnie sobie je zostawiłem, bo mówię, kiedyś zrobię. I w końcu przyszedł ten czas, więc zrobiłem. Zafugowałem, także to mi już wyschło. Jeszcze tutaj wyczyszczę ładnie tą fugę z góry i dorobię jeszcze jedną fugę do kamieni, inną, taka co może być grubsza, w te pozostałe miejsca, które są za grube wciąż na normalną fugę i za małe na posiadanie kafli. Niemniej tego raczej i tak nie będzie widać, ale tak jak mamy do czynienia z prysznicem, wolę, żeby tutaj było możliwie najładniej wykończone, nawet gdyby ktoś zmieniał tą listwę LEDową kiedyś w przyszłości. Więc mam zamiar zrobić tutaj mniejszą manianę i ewentualnie ładną podłogę. Poza tym, z góry jak popatrzymy, to tutaj postaram się jakąś prostą listwę zrobić. Jak widać, bardzo ciężko jest tu zrobić jakąś prostą listwę, więc to też jest rzeźba, ale tutaj, że tak powiem, na własne życzenie, więc ja teraz trochę pomyślę, jak to zrobić i zaraz się z wami podzielę tutaj moimi odkryciami, ale zanim to jeszcze wrzucę tutaj troszeczkę więcej fugi i domyję te kafle, żeby pod spodem też było ładnie. A zatem zafugowałem, więc tak to się prezentuje, czyli są te kafle, w innych pozostałych przestrzeniach jest fuga, to sobie teraz wysycha. I teraz co ja tutaj wymyśliłem? Będzie sobie taka olistewka, fiku miku, do ściany. Raz, tam muszę też trafić. Dobra, chyba tam muszę iść poprawić coś. Raz, dwa, trzy, aby tutaj, aby się zahaczyła o ten ostatni, trzeba będzie go usunąć. Dobra. Będzie sobie listewka do ściany, może tak po prostej. Najprawdopodobniej przywiercę ją tutaj na kątowniku, tako, do ściany, czyli kątownik zmontuję z listewką i tu go przywiercę. Prawdopodobnie złapię ją gdzieś w środku do ściany i złapię ją tu na końcu.
I mając taką listwę, na jej górze będzie ta listwa LEDowa. I tutaj lekko wyższa będzie listwa przypodłogowa już do kafli. O, czyli to wszystko się zamaskuje. Tu zaraz centymetr niżej jest listwa LEDowa na tej listwie drewnianej. Czyli dzięki temu tą szarą przykręcę do drewnianej. Szara ładnie tu zmaskuje i również idąc stąd nie będzie listwa LEDowa bezpośrednio razić po oczach, tylko będzie szła w kamienie bardziej. No i dzięki temu też na tej długiej deseczce będę mógł złączyć sobie tamte listwy jedna z drugą. W międzyczasie mam już wyczyszczony brodzik. Zamontowałem sobie takie oto listewki trzymające i teraz będę składał taki oto, tylko że nowy, dwa półokrągłe na górze i na dole. One są tutaj i pionowe poprzeczki do konstrukcji, którą później będę tam wciskał. Nie było to takie proste, ale tutaj z pomocą instrukcji doszedłem do etapu, gdzie mam tą ramkę na jednej, drugiej ramce. W sensie ja to założyłem sprawdzić, czy przypadkiem zrobiłem to dobrze. No i nawet tu się ładnie spasuje z naszym brodzikiem, więc chyba będzie git, co?
Tra le coperte volano l'ombra bianca vola, dille mai più che tornerò, dille che non sarà più sola e che mai più la lascerò. Dille che non sarà più sola e che mai più la lascerò, e che mai più la lascerò.
Walczę tu z czasem, na górze z tym prysznicem, tam już jest prawie gotowe, jakieś małe uszczelki mi zostały. Już widzicie, za oknem się ściemniło. Wróciłem tutaj, bo pomalowana listewka wyschła i można było ją przykręcić. Już wręcz jest przykręcona. Teraz co ja wam pokażę? Tu wcześniej była ta listwa do samego końca, więc ją sobie skrócę. Skrócę ją do tego punktu. I tutaj mam taką nawet taką demonstracyjną listwę. Zrobię tutaj zakończenie i rant. Tak jak wam opowiadałem. I do końca tam.
Jak widać, to jest centymetr wyższe około, czy dwa, od tej listwy drewnianej. I na tej drewnianej przylepi się listwa LEDowa i to będzie maskować, by nie dawała bezpośrednio po oczach, a dzięki temu zachowuje tutaj odstęp i będzie świecić. Plus, po to to było z tyłu tam wykończone tymi kamieniami i tą fugą, żeby tam nie było żadnego syfu. I jak widać, to końcówką od odkurzacza w tych miejscach bez problemu też tam się odkurzy. Więc nie będzie tego widać, no bo to tak w sumie średnio estetycznie. Będzie ładnie proste odcięcie. Tu jak przyłoży się listwę, widać, że tu inaczej ta fuga schodzi, ale listwa to wszystko przykryje. Więc będzie pięknie tutaj do prostego. I listwa prosta, a z tyłu właśnie również płaska powierzchnia dobra do czyszczenia. Nagimnastykowałem się sporo. Co my tu mamy? Tak jak omawiane. Kancik w kancik. Tu jest przedłużka listwy, ucięte wszystko wyżynarką. Się okazało, że tu ciąłem, bo tamtej listwy nie chciałem ściągać, bo to byłoby lawinowe naprawianie wszystkich innych. Listwa przypięta do deseczki. Jak widzimy prosto. Teraz co? Najfajniejsze. Naklejam listwę LEDową. Fiku miku i będziemy testować. Kleję tutaj tą listwę LED. Możliwie najlepiej. I co? I czy to działa? Czy ten projekt mi wyszedł? Czy tak jak wszystkie inne? O, siądę tu obok was, pokażę wam pilota i zaklikamy on. Wow! Tu można sobie barwę, w sensie barwę bieli zmieniać od białego, białego poprzez tam różne inne odcienia bieli. Tak się to prezentuje. Ojejku. Zmęczony, ale zadowolony. Dajcie znać w komentarzu, czy podoba wam się taka ściana. I co? Och, widzimy się w następnym odcinku.